Jak skopiować schematy dekretacji z innego podmiotu w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? Jeśli masz zdefiniowane schematy dekretacji w swoim podmiocie, to pamiętaj, że w programie jest możliwość ich zaimportowania w innym podmiocie. Koniecznie oba podmioty muszą posiadać tą samą wersję bazy danych. W celu wykonania importu w widoku schematy dekretacji wybierz górne menu Operacje, kopiuj z innego podmiotu. W polu serwer automatycznie uzupełniane są dane aktualnego serwera. Jeśli chcesz je zmienić, wybierz Zmień. W polu podmiot z listy rozwijanej wybierz właściwą bazę danych. Wskaż użytkownika z wybranego wcześniej podmiotu i podaj jego hasło. Po wybraniu Połącz rozpoczyna się proces wczytywania danych. Po jego ukończeniu widoczne są schematy importu. Wybierz te, które chcesz skopiować lub pozostaw domyślne zaznaczenie wszystkich schematów, a następnie wybierz Kopiuj wybrane. Gotowe. Schematy zostały skopiowane. Wybierz Zamknij.